Violetta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności wieczorne. Zaczynamy od nowego ośrodka doskonalenia nauki jazdy, który powstaje w Jaworznie. To jedyne takie miejsce w województwie, w którym przyszli kierowcy będą mogli się przeszkolić, jak wychodzić z poślizgu. A takie szkolenia po nowym roku będą już obowiązkowe. Zmieniają się przepisy, które pod kontrolą mają mieć młodych kierowców. Szczegóły Marcin Tulicki.
Na drodze sytuacja awaryjna, tu pod kontrolą instruktora.
Nasz samochód staje się nadsterowny, ucieka nam tył pojazdu i my znakomicie możemy przećwiczyć sobie odpowiednią pracę rąk na kierownicy i nauczyć się zakładać tą prawidłową kontrę i wychodzić z tego poślizgu.
Do tego symulator dla kierowców zarówno samochodów osobowych, jak i ciężarówek. Nowy ośrodek doskonalenia techniki jazdy powstaje w Jaworznie.
W każdym momencie ja mogę zmienić na przykład warunki pogodowe, czy na przykład załączyć śnieg, deszcz, mgłę, zimę.
Po nowym roku każdy, kto z kursanta stanie się kierowcą, będzie musiał przejść takie szkolenie. 2 godziny teorii i godzina praktyki. To jedna ze zmian, którą wprowadzają nowe przepisy.
Taki ośrodek pozwoli też pozostałym kierowcom skorzystać właśnie z usług, skorzystać z oferty i sprawdzić, jak tak naprawdę, jak wygląda zachowanie danej osoby w tych niebezpiecznych sytuacjach na drodze.
Szczególnie niebezpiecznych, gdy kierowca na starcie. Dopiero po takiej praktyce z zagrożenia zaczyna zdawać sobie sprawę.
Po kilku dniach takiego szkolenia ta sama ankieta zrobiona wśród tych samych kierowców pokazało się, że ci kierowcy zaczęli oceniać swoje umiejętności już nie jako bardzo dobre, ale dobre albo średnie.
Ten ośrodek w Jaworznie będzie pierwszym takim w województwie śląskim. Rocznie będzie mógł przeszkolić 45 tysięcy osób. Kolejne takie miejsca to pewnie kwestia czasu.
Wiem też od kilku właścicieli dużych ośrodków, że oni czekają na 4 stycznia, czy te przepisy wyjdą, czy nie wyjdą.
Nowe przepisy to nie tylko takie szkolenia, także obowiązkowy zielony listek dla młodych kierowców, którzy będą musieli jeździć wolniej niż inni, na przykład na autostradzie do 100 km na godzinę.
Na pewno będziemy środki techniczne używać w postaci lornetek. No, będziemy się starać tak robić, żeby kontrolować tych młodych kierowców, czy oni się stosują do tych przepisów.
A te nowe przepisy obowiązywać będą tych, którzy prawo jazdy odbiorą po 4 stycznia. Dlatego już dziś na egzaminach ruch większy niż zwykle.
Te emocje to już minęły.
Wielu chce się załapać na stare przepisy. Joannie Kurantowicz pewnie się uda. Najważniejszy krok wykonany. Dziś zdała egzamin.
Ja już po prostu zaczęłam kurs w zeszłym roku, no i się tak ciągło, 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 no i trzeba w końcu. Każdy chciałby być kierowcą.
A na pewno wielu. W 6 ośrodkach katowickiego WORD-u codziennie do egzaminu podchodzi 1000 osób. Marcin Tulicki, Aktualności.
Teraz w aktualnościach święto najmłodszych. Właśnie dziś obchodzimy Światowy Dzień Wcześniaka, ustanowiony po to, by o problemach związanych z wcześniactwem przypominać. Sprawdzamy więc, ile dzieci w Polsce rodzi się przed planowanym terminem, jaki jest tego najczęstszy powód i jakie z takim porodem wiążą się konsekwencje. Paweł Matyja.
Bronia ma 9 dni. Na świat trochę się pospieszyła. Dziecko jest wcześniakiem. Urodziło się w 34 tygodniu ciąży. Dla rodziców to rzecz jasna ogromna radość, ale takie narodziny to też więcej zmartwień.
Obawy są z każdym dniem, nie wiadomo, co przyniesie następny dzień. Tak jak u nas było, jednego dnia dowiedzieliśmy się o wadzie serca, a za 2 dni dowiedzieliśmy się o poważnej infekcji, więc nie wiadomo, co się stanie na następny dzień.
Bo wcześniaki z racji krótszej ciąży na powikłania narażone są o wiele bardziej niż dzieci urodzone w terminie. Najczęściej to problemy z oddychaniem z powodu jeszcze niewykształconych płuc, ale dziś prawdopodobieństwo przeżycia wcześniaka jest o wiele wyższe niż jeszcze kilka lat temu i choć niewielu o tym wie, ma to związek z rodziną Kennedych.
Parze prezydenckiej urodził się chłopiec z masą ciała powyżej 2100 gramów w 34 tygodniu ciąży. Dla nas w chwili obecnej nie stanowiłoby to żadnego problemu, żeby utrzymać przy życiu takiego noworodka, a wtedy był to duży problem.
Dziecko niestety zmarło, to były lata 60. i tę datę można uznać za początek walki o wcześniaki. Walki zwycięskiej, bo dziś w Polsce wcześniakiem jest co dziesiąte dziecko. To więcej niż europejska średnia. Dla porównania w Skandynawii ten wskaźnik to tylko 2%. Powodów wcześniejszych porodów jest wiele, przede wszystkim ciąże wielopłodowe.
To są przede wszystkim wcześniaki, bo one jakby mamy, jak mają więcej dzieci w brzuszku, to bardzo trudno im dotrwać do terminu porodu, stąd rodzą się te wcześniaczki. To jest też wynik również wszechobecnego stresu.
Ale są i plusy wcześniejszych narodzin. Z perspektywy zestresowanego taty to na przykład mniej stresu.
Najpierw się oczekuje, denerwuje się, kiedy przychodzi ten dzień, to człowiek jeszcze bardziej się denerwuje, czy wszystko będzie dobrze, a jak się już go zobaczy, weźmie na ręce, to wtedy, no, jak to każdemu, nawet mężczyźnie, łezka do oka się kręci.
Światowy Dzień Wcześniaka obchodzony jest od 3 lat. Ma zwiększyć społeczną świadomość na temat przyczyn i skutków wcześniactwa, z którym medycyna z każdym rokiem radzi sobie coraz lepiej. Paweł Matyja, Aktualności.
Teraz strach przed nowym, chociaż stare jest nie do wytrzymania. Mieszkańcy Krzepic od lat skarżą się na nieznośny smród, którego powodem jest bliskie sąsiedztwo dużej hodowli świń. Teraz pojawił się pomysł, aby w pobliżu zbudować biogazownię. Przedstawiciele firmy zapewniają, że ta inwestycja spowoduje, że fetor zniknie, ale mieszkańcy są przerażeni i boją się, że będzie jeszcze gorzej niż jest. Katarzyna Pierońska.
Biogazownia przyjazna środowisku miałaby być przyjazna również mieszkańcom Krzepic. Zdaniem niektórych przysporzy jednak więcej kłopotów niż pożytku.
Wszędzie tam, gdzie jest biogazownia, to po prostu nie da się żyć. Byliśmy w paru miejscach i okazuje się, że te domy, które tam stoją, to są nic nie warte. One nawet nie mają połowę swojej wartości. Tam się po prostu nie da mieszkać, nie da żyć.
Obawiamy się po prostu tego, że na bazie tej biogazowni powstanie zakład, który będzie utylizował odpady zwierzęce z okolic, a nawet z dalszych miejsc, gdzie te odpady powstają i w ten sposób stworzymy tutaj centrum przerobu tych odpadów.
Przedstawiciele firmy zapewniają, że do produkcji biogazu wykorzystana będzie wyłącznie krzepicka gnojowica.
Jestem za tym, żeby powstała, no bo chciałbym, aby pozbyć się tego fetoru, ale też nie mam przekonania, czy wszyscy tu obecni na sali mówią prawdę.
Mieszkańcy mają też pretensje, że wcześniej nie było konsultacji społecznych.
Społeczeństwo powinno jasno się wypowiedzieć na ten temat, powinno mieć informacje. I tutaj jednak władze samorządowe zaniedbały to, bo ja nie widziałem tutaj, nie słyszałem, żeby były konsultacje w tej sprawie przeprowadzone.
To jest pierwsza konsultacja społeczna w tej chwili. Jak już to tak faktycznie wszystko nadopięte jest na ostatni guzik, jak to się mówi.
Pomysł budowy biogazowni pojawił się wraz z rozpoczęciem hodowli, bo już wtedy pojawił się fetor.
Nikt tego nie negował, a konsultacja społeczne, no konsultacje, informacje, BIP i te wszystkie, które stosujemy przy tego typu inwestycjach, no zostały jak gdyby wypełnione.
Dla mieszkańców smród gnojowicy wywożonej na pola jest nie do wytrzymania. Firmę stanowisko mieszkańców zaskoczyło. Fetor miałby się zmniejszyć, jak zapewnia firma, nawet o 90%.
Jeśli nie biogazownia, to co? Ta biogazownia miała jak gdyby rozwiązać problem mieszkańców Krzepic i okolicznych wsi. Natomiast dzisiaj jest sprzeciw, ale nie ma odpowiedzi na pytanie, co w zamian. My wszyscy razem, zarówno mieszkańcy, jak i my jako firma, zostaniemy dalej z nierozwiązanym problemem.
W biogazownię firma zainwestowała już około 1 000 000 złotych. Otrzymała też niezbędne zezwolenia na budowę, poza tym społecznym, na które zdecydowała się poczekać. Najprawdopodobniej mieszkańcy swoją opinię wyrażą w referendum. Katarzyna Pierońska, Aktualności.
Jest hejnał, jest fontanna i rynek z prawdziwego zdarzenia, ale nowy wizerunek Centrum Żywca nie wszystkim przypadł do serca. Modernizacja trwała kilka miesięcy i kosztowała blisko 5 milionów złotych. Jedni chwalą inwestycje, inni narzekają. Opinii i argumentów jednych i drugich wysłuchał Ireneusz Kaznocha.
Żywiecki hejnał, stanowiący skrzyżowanie motywów góralskich z echami ścieżki dźwiękowej Gwiezdnych Wojen, skłania turystów do zatrzymania się na odnowionej płycie rynku. Efekt wizualny budzi różne emocje. Niewątpliwie uwagę przyciąga centralnie umieszczona figura świętego Floriana i fontanna, stanowiąca absolutną nowość w tym miejscu.
Najwięcej się cieszą dzieci przede wszystkim, że mogą do fontanny się zbliżyć, matki z dziećmi, że mogą pojeździć z wózkami spokojnie.
Poruszanie się po wybrukowanej płycie rynku jest łatwiejsze niż dawniej, a fontanna to atrakcja dla małych dzieci i psów. Oczywiście latem, bo dziś na kąpiel stanowczo za zimno. Najwięcej wątpliwości budzi zakaz wjazdu samochodów, bo na rynku zbiegały się wszystkie drogi w centrum miasta oraz koszt tej inwestycji.
Będzie on kosztował około 5 milionów złotych. Jeżeli chodzi o organizację ruchu, decyzja burmistrza, rynek będzie zamknięty.
Wyprowadzenie ruchu drogowego poza rynek zniechęca klientów i uderza w tutejszych kupców.
Zamknięcie rynku odebrało nam klientów, którzy już nie wrócili i prawdopodobnie nie wrócą, bo było grono ludzi, którzy jednak potrzebowali podjechać samochodem.
Powszechnie krytykowany jest też brak zieleni.
Powycinali 5 dorodnych 30-metrowych świerków srebrnych. Wycięli w pień, co nas bardzo bolało.
Z pewnością łatwiej będzie można organizować tu imprezy kulturalne. Brak jezdni znacznie powiększył płytę rynku. Czas pokaże, czy polubią go mieszkańcy i turyści. Ireneusz Kaznocha, Aktualności.
A na koniec promujemy dobre praktyki. Choć akurat w tym przypadku nasza bohaterka już dawno swoje praktyki skończyła. Dziś jest pełnoprawną urzędniczką na etacie w Izbie Rzemieślniczej w Katowicach. Suczka Szela dba o atmosferę, zapewnia bezpieczeństwo. Generalnie wierna jest izbie jak pies. Szymon Oślizło.
Oczy z utęsknieniem wypatrują piątku? Ależ skąd? Ten urzędnik z radością przychodzi do pracy. Każdego dnia.
Bardzo chętnie, co jest dziwne, może w poniedziałek wraca do izby, chce wracać, więc świetnie kojarzy, że jest dzień roboczy.
Na weekend zabierana jest do domu. Trafiła tu przez jedną ze stacji paliw. Tam opuszczoną znalazła ją dyrekcja izby. Od razu padł pomysł, by psiego referenta do urzędu wprowadzić.
Na etacie normalnie wszystkie jej szczepienia, jeżeli chodzi o jej jedzenie, kulki, również weterynarz.
Wszystko opłacają. Co do żywienia, nie jest to francuski piesek, aczkolwiek swoje przysmaki ma.
Uwielbia bułki pana dyrektora Michała Wójcika, ewentualnie pani dyrektor zawsze w ramach takiego smakołyku kupuje dla Szeli paszteciki. Uwielbia.
Uwielbia i jest uwielbiana. Zazwyczaj siedzi tu, w gabinecie. Jednak gdy zmierzch nastaje, a drzwi izby wciąż pozostają otwarte, Szela udaje się na swą psią wartę.
Głównym miejscem jest biuro obsługi klienta, ponieważ izba czynna jest do godziny 20, Dlatego koleżanki zawsze czują się bezpieczniej w momencie, kiedy pies jest na dole.
I tak urzęduje od 3 lat. O pieskim życiu nie ma mowy. W izbie zapewniają, to jeden z lepiej wykorzystanych etatów.
Dla firmy jest to mniejszy wydatek. Po drugie, ja też bardzo mocno apeluję, żeby firmy brały psa, bo firmie jest dużo łatwiej się zająć.
A ten urzędnik na brak zajęcia narzekać nie będzie, o podwyżkę się nie upomni, a po weekendzie wróci pełen sił. Jak Szela na swoje stanowisko, zawsze wierna jak pies. Szymon Oślizło, Aktualności.
Historia psa urzędnika kończy nasze spotkanie z Państwem. Za chwilę Robert Walczak i wiadomości ze świata sportu. Z tego co wiem, we Wrocławiu nasza reprezentacja nadal prowadzi 2-1. Ja już kłaniam się, życzę dobrej nocy. Do zobaczenia do jutra.